Witajcie. Jeśli zostały Wam ziemniaki z wczoraj, nie wyrzucajcie ich. Przesypcie je do miski, dodajcie jedno jajko, posolcie, dodajcie też pieprz. Całość zagniećcie na gładką masę i zrobimy z tego pieczone z serem kuleczki. Teraz bierzemy trochę naszych ziemniaków, formujemy kulkę i wkładamy kawałki sera do środka. Tak. I kulkę zamykamy. Tak, żeby ser był w środku. Obtaczamy to wszystko w bułce tartej i smażymy na rozgrzanym oleju. Kiedy olej mamy już nagrzany, wkładamy nasze kuleczki wcześniej obtoczone i smażymy na złocisty kolor z obydwu stron. I tak właśnie wyglądają nasze kuleczki. Z drugiej strony jeszcze muszą się przysmażyć.